Poniższy opis dotyczy filmu z Ostróda ReggaeFestival realizowanego dzięki funduszom europejskim. W pierwszym ujęciu widać klawiaturę komputera i przeglądanie internetu. Następnie ujęcia z łazienki, suszenie włosów, nabieranie wody do czajnika, zalewanie herbaty, praca przed komputerem. Dalej ujęcie przewijania kartek i wydruk z drukarki. W kolejnych ujęciach uczestnicy festiwalu oraz artyści występujący na scenie. Po tym rozmowa z mężczyzną w żółtej koszulce trzymającym tęczowy parasol. Pojawia się napis Tomek. W trakcie jego wypowiedzi widać ujęcia roztańczonych ludzi. Jestem Miko Kopernik. Możecie mnie znać stąd. Nie zawsze jestem taki poważny, choć mam przed sobą poważne zadanie. Film z Ostróda ReggaeFestival. Ale jaki scenariusz? Z pomocą przychodzi sztuczna inteligencja. Teraz druk i jestem na miejscu.
Uważam, że to jest jeden z najlepszych festiwali w Polsce. Ja już jestem tutaj szesnasty raz.
Przed nami seria ujęć z warsztatów prowadzonych dla dzieci i dorosłych w trakcie trwania festiwalu. Następnie kartka z wydrukiem scenariusza do filmu i ręce zakreślające kolejny punkt na liście. Później rozmowa z kobietą. Pojawia się napis Basia. W trakcie tej rozmowy widać roztańczonych uczestników festiwalu. O, tutaj warsztaty dla małych, a tu dla dużych. Dobra, co tam było w scenariuszu?
Myślę sobie, że fundusze europejskie tutaj naprawdę są porządnie wykorzystane. Na coś, co niesie też dobrą energię, zmienia ludzi.
Przed nami ujęcia rozbawionych ludzi, potem kadry z drona sceny głównej i stop klatki ze zdjęciami uśmiechniętego mężczyzny w słomianym kapeluszu. W tle grupka ludzi. Następnie przejście do komputera, na którym montowany jest film. Dalej ujęcia makro z ładowania pliku do internetu. Po tym na ekranie pojawia się niebieska plansza z żółtym znakiem hashtag i napisem Fundusze na zmiany. Zatem odmieniony, wspominam, tak było, a teraz w świat z tym!